A, to mieliśmy zobaczyć. Słuchajcie, Unreal Engine 5.4 Witcher-like Next Gen Free Tech Demo, czyli no Unreal, Witcher, znaczy, bo to nie jest Witcher, ale oni generalnie wygenerowali silnik z takim jakby światem, który mógłby być jako podstawa pod nowego Wiedźmina. Taka demówka silnika, no. I teraz zobaczmy, wyobraźmy sobie, że to jest Wiedźmin 4, którego tam produkują. Oho, scenario. Mhm. U góry są aktualne obciążenia. Oczywiście bitrate nie daje rady, to tutaj musicie zrozumieć, bo oglądamy teraz filmik i ten filmik, moi drodzy, no, będzie krzaczył ze względu na ilość szczegółów, które tutaj są, ale jeżeli widzicie, że to tak wygląda na streamie, no to u was będzie to wyglądało dużo, dużo lepiej, nie? To możecie mniej więcej już sobie oszacować, jak to będzie u was w wysokiej rozdzielczości na kompie wyglądać. No błoto wyglądało świetnie, te kamienie z tą wodą. Woda, animacje wody średnie, ale myślę, że jak jakieś studio się dorwie i to będzie w stanie zrobić coś dobrego. Kurde, ale no to ja się wcale nie zdziwię, jak to w tym momencie oni na czymś takim pracują właśnie, CDP. Że właśnie to ten Wiedźmin coś takiego będzie miał, nie? No bo to idealnie pasuje. Tylko trzeba jeszcze budynki jakoś, nie? Przyozdobić bardziej, żeby jeszcze bardziej wiedźminowe były. I to jest takie demo, nie? Technologiczne, więc... No ja wam powiem tak. Jeśli to jest demo, to gry powinny być na tym silniku minimum takie. To powinien być element jakby wyjściowy, z którego w ogóle biorą przykład. To musi być minimum taka grafika, nie? Teraz pytanie, w którą stronę zrobią. Ładna była ta rzeźba z drzewa. Taka jakaś słowiańska. Kingdom Come to wam przypomina? Nie, Kingdom Come ma inną. Nie ma takiej palety. Kingdom Come ma inną paletę barw. To jest bardziej wiedźminowe. Pole, kałuże. Widać, że tutaj padał deszcz. Także mokre pole, pole, pole. Mhm. No tutaj jeszcze nie ma animacji, nie? Bo on chodzi takim jakimś... On tak jakby kamerą tylko chodzi, więc tutaj dźwięków nie ma, jakiejś animacji. Ale jak to się doda i na przykład da się ciało tej kamerze, czyli żeby można było nogi patrzeć pod siebie i tak dalej. Doda się dźwięki jeszcze w zależności od płaszczyzny, po której on chodzi, czy to jest błoto, czy to sucha trawa, czy kamienie, no to będzie już fajne. No, to wygląda fenomenalnie, ten dach, to wygląda fotorealistycznie tutaj, nie? Czyli jest od północy zamszony, zielony bardziej, tu wyschnięty, bo to znaczy tu siano. No to wygląda fajnie, to naprawdę wygląda dobrze tutaj, ten budynek. To jest jak z obrazka. No tak, tutaj, moi drodzy, wygląda to dobrze, ale słusznie zwróciliście uwagę, że jeszcze nie ma skryptów, NPC-ów, mobków i żadnych przedmiotów interakcyjnych. Czyli te wszystkie leżące przedmioty, które można podnieść, zbić, przewrócić. No, z tym może być problem, jak to się później załaduje tutaj na mapę, nie? No nie wiem, no wygląda to, kurde, szłoby... Ale z tego Souls-like by był dobry na takim silniku, nie? Takie Dark Soulsy byście tutaj ograli se, zajebiste to by było. Graficzka dobra. A tu po raz kolejny, bo on kółeczko zrobił. Idzie teraz wodą. No ta woda wygląda tak komputerowo bardzo, nie? W sensie, no... Chciałaby być prawdziwą. Chciałaby ładnie naśladować, ale nie jest taka aż super. Ale też nie wygląda gównianie, nie odstaje bardzo od reszty silnika tutaj. No. Można by było horrory robić na Unrealu 5, no. On sobie skacze, dobra, on sobie testuje. No i tak sobie chodzi. A, czyli takie demka, moi drodzy, ogólnie są dostępne do ściągnięcia za darmo. Jak ktoś chce takie rzeczy sobie... O, ale tu ładnie, poczekaj, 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 bo tutaj przegapiliśmy. Takie demka są w ogóle do ściągnięcia za darmo, bo tylko trzeba ściągnąć ten silnik, nie? Znaczy do testowania. Patrzcie tutaj. Kurde, no to tutaj jest klimacik, nie?
Słowiański. Jakiś ołtarzyk tam był. Tutaj też. Swarzyca. Mhm. Ładnie to wygląda. Powiem tak. Dajcie mi takiego Wiedźmina albo takie giereczki, no fajnie to wygląda. Pograłbym. Brakuje tu teraz jeszcze jakiegoś hipogryfa albo coś. An amazing world when you can walk. Piękny świat, gdzie możesz chodzić. W skrócie. Na czym to było odpalane, widzowie? Na Ryzenie 9 7950 X3D, na 32 GB DDR5, taktowaniu 6000, na Nvidia <laughs> RTX 4090, na dziesiątce Windowsie i na takim sterowniku. No, powiem wam tak, jest grubo. <laughs> Ej, ale może ja se to ściągnę i se zobaczymy, co? Jak to się ściąga? You can find the download links here. DSO Gaming News. Boję się kliknąć. Dobra, najwyżej mnie. Rome Tech Demo. Unreal 5.0. Ej, on się w ogóle nazywa niesamowicie. John Papadopoulos. Nie wiem czemu, ale te nazwiska Pulos i tak dalej, on się z Pulokiem kojarzą po polsku. Papadopulok. No.